Co pan sądzi o nakazie noszenia maseczek?
Szczerze powiedziawszy, to ciężko mi się tak szybko wypowiedzieć, ale powiem tak szczerze, że to bardziej szkodzi niż pomaga i z tego, co wiem, to nie mam takiej potrzeby, żeby nosić tą maseczkę.
Co pan sądzi o nakazie noszenia maseczek?
Szczerze powiedziawszy, to tak ciężko mi się tak szybko przed telewizorem, przed kamerą wypowiedzieć, ale powiem tak szczerze, że to bardziej szkodzi niż pomaga i z tego, co wiem, to nie mam takiej potrzeby, żeby nosić tą maseczkę, no bo mam trudności w oddychaniu, a nie muszę się przed policją tłumaczyć na ten temat.
Czy maseczki...
Nie muszę im żadnych zaświadczeń na ten temat przedstawiać, ewentualnie w sądzie.
Czy maseczki chronią nas przed zakażeniem według pana?
Czy chronią nas? No nie chronią w ogóle, tylko jeszcze bardziej szkodzą, bo można dostać przez to grzybicy płuc i jeszcze tam parę innych chorób, nie będę teraz wymawiał.
Co pan sądzi o nakazie noszenia maseczek?
Szczerze powiedziawszy, to tak ciężko mi się tak szybko przed telewizorem, przed kamerą wypowiedzieć, ale powiem tak szczerze, że to bardziej szkodzi niż